Moje dziecko, trzeba przyjąć to zło, które spotykasz na swej drodze. Ono cię przygniata. Już nie możesz iść. Upadasz ze wstrętów ciemności i samotności. Ja to znam, moje dziecko. To była moja agonia. Przez to trzeba przejść. Takie jest prawidło mego odkupienia. Bo zanim się zmartwychwstanie, trzeba umrzeć. Zanim się umrze, trzeba cierpieć. Zanim się zacznie cierpieć, trzeba przejść przez agonię. Nie uciekaj przed złem. Weź je i cierp, i umieraj. Radość przyjdzie później. Czy słyszysz wrzawę walki? To dzwon dzwoni. To zaczyna się msza. Bóg krzyżowany przez ludzi umiera za ciebie.